Cześć, tu Piterof, a to D C Universe Online. Gra od kilku dni darmowa. E, chciałem nagrać już pierwszy dzień, ale z dźwiękiem miałem problemy, więc pograłem trochę, żeby się zapoznać z grą. E, także mam siedemnasty level, ale chcę pokazać, e, że ta gra jest dla każdego, niezależnie czy zna język. Przyznaję się z przykrością, że z językiem u mnie krucho angielskim, gra jest po angielsku, ale chcę pokazać właśnie, że każdy może z nią pograć, niezależnie od znajomości języka. Powiem jeszcze, że troszkę sceptycznie podchodziłem do tej gry. Myślałem, że nie będzie zbyt ciekawa dla mnie. Efekty, jakie widziałem wizualne, wydawało mi się, że to za dużo bajerów, rozbłysków, ale w trakcie grania okazało się, że nie widać tego, że gra wciąga naprawdę. No siedemnasty level troszkę pograłem, żeby zrobić. Dobrze, ale żeby nie przedłużać, zrobimy nową postać na P V E, żeby nas nie tukli, gdy będziemy prezentować. No i co?
My greatest triumph was at hand, the final campaign in my long war against Superman.
A, mamy demo. Znaczy, jakiś filmik.
While his powers were drained from constant battle, sending him into space to recharge from the Earth's yellow sun, I struck.
W grze jest dużo filmików, wstawek fajnych, komiksowych często. Bardzo fajnie urozmaica to grę. Gra w ogóle jest urozmaicona.
But my obsession had blinded me to the real threat, to Earth's true enemy.
Wiele questów. No ale może na razie się uciszę. Aha, pominiemy to demo, dlatego że nie wiem, czy się nie doczepi nam tutaj producent.
I only hope I am not too late, for I will not be here to see this new future. My work is not yet done. I must leave this Earth to you. Claim the Exobites and take destiny into your own hands.
Spróbuję umieścić link do, do tego filmiku, który jest na początku, żeby każdy mógł sobie go obejrzeć. Bardzo fajny filmik. A my wybierzmy sobie postać. Eee, a, a właśnie, no mam mężczyznę, a weźmiemy sobie kobietę. Tak, dla ciekawości i żeby urozmaicić. Eee, wybór postaci jest bardzo ciekawy. No może takiej wielkiej kobiety to nie będziemy robić. A. Możliwości wyboru jest naprawdę dużo, ale po co nam aż tyle dużo możliwości budowy? Nie no, taki malutki nie. Oj, taki wielki nie.
Nie wiem, o co tu chodzi, ale weźmiemy sobie tą. Na przykład, niech będzie.
Select Exobyte download type.
Tu można się inspirować jakimiś ustawieniami.
Create a custom configuration or implant.
My sobie weźmiemy zupełnie nowy wybór.
Select a hero or villain morality.
Tu wybieramy jakiegoś... No nie, weźmiemy hero oczywiście. Tak, jesteśmy dobrzy.
Select a personality to determine social behavior.
Personality. A, to jakieś takie zachowania. Hm, flirciara. Komika. A weźmiemy sobie flirciarę, będzie śmiesznie.
Select a mentor as a guideline for data application.
Teraz określamy mentora swojego. Mentorem. A od tego jest zależne chyba, gdzie zaczniemy grę. Yy, tak, jak za... w innym mieście zaczniemy chyba w zależności od tego, jakiego mentora wybierzemy. Więc z tego powodu wybierzemy sobie Supermana, żeby zacząć w mieście, które już znam.
Select power role from available Exobyte data to determine combat role.
I teraz jakimi mocami będzie dysponować? Czy ogień, czy gadżety?
Select movement mode.
O, nie, chwila, chwila, wcisnąłem, to zatwierdziłem. Czy gadżety, czy lód, czy mentalne moce, czy moce natury. No też ciekawe. Moce czarnoksiężników, może tak to nazwijmy. Eee, lodu. Lodu są ciekawe, bo mogą zamrażać, spowalniać przeciwników. Weźmiemy sobie, weźmiemy lód. I teraz tak, czy będziemy latać, czy, czy by...
Select movement mode.
Ach, wstecz.
Select weapon specialty from available data.
Czy raczej akrobatyka, czy super prędkość. Latanie jest naprawdę fajne, fajne. Mnie się podoba latanie, można się wszędzie fajnie dostać. E, bronie, łuki.
Select weapon specialty from available data.
Mhm, brawling, no to to by chyba były pięści. Tak. Pistolety. Dwa miecze. Hand blast. O, może hand blast. To może być ciekawe. Jakieś moce w rękach. Wow. Coś takiego. One handed. Nie będziemy strzelać karabinem.
Tak, ja myślę, że tak. Mnie się ciekawi albo to, a weźmiemy sobie Hand Blast. Niech będzie.
Displaying Exabyte download summary.
Eee,
Appearance options now available. Modify any category as desired. Accept download when ready.
no tak, podsumowanie. A teraz ubranie. Tutaj chyba pominę. Yy, każdy sobie tutaj musi się pobawić, ponieważ możliwości tu jest naprawdę, naprawdę dużo. Za dużo, żeby to prezentować w tej chwili. No, można <laughs> ubrać ją w skórę zwierzęcia, ale nie tylko, jak widać. Human, no to human to coś jak na początku było, lawa, skała. No ja raczej lubię normalne kobiety, roboty nie. Cheerful, no to taka pasuje do tej mentalności, którą wybierałem. A niech sobie będzie, chyba że human skin. No to chyba na jedno mniej więcej wychodzi. Nie wiem, czym się to różni. A powiedzmy ładniej mi tutaj wygląda. Niech będzie tak. O żeż. Ha. No, całkiem ładna fryzurka. No afro <laughs> może nie. To też ciekawe. O, to, to nie bardzo mi się widzi. Klasyczne piksele, no też przyjemna. Wybór naprawdę jest olbrzymi tutaj wszystkiego. Ciekawa fryzura.
No, ta ciekawa, albo... O no, nie. I ta mi się podoba. Ale może jednak weźmiemy... O. Weźmiemy sobie taką szaloną. Next.
Download successful.
Tyle? No, skoro tak. Hmm. Zwiemy ją tak, dlatego że do takiej pewnej Ewy mam duży sentyment do tego imienia, powiedzmy, tak? To tak dla tej osoby to zrobimy. Pewnej. Finish. Ok. No i zobaczmy, co nam z tego wyszło.
Earth, the center of the multiverse. It will belong to Brainiac. I do not plan an invasion, rather an assimilation. I have identified key junctions in Earth's vast nexus of knowledge. These I will capture and digitize first. Of course, some non-essential information may be captured as well. This will be sorted and purged once the digitizing is complete. Earth's resistance does not concern me. There is no intellect strong enough, or power brutal enough to resist me. Soon this planet and all it contains will be mine. Intriguing. There is an anomaly in Earth's atmosphere. Beginning analysis. These exobytes are my own technology, each one holding unknown stores of digitized power from Earth's future. My harvester ships will simply reclaim the data provided by these exobytes and seal Earth's fate. This is a new obstacle. These humans resist my assimilation. My conversion ships cannot hold them. Let the humans use their powers. In the end, they too will belong to Brainiac.
I oto jesteśmy. Niestety musiałem czekać w kolejce ponad pięć tysięcy ludzi, ponieważ ilość chętnych do grania jest tak olbrzymia, że są kolejki, żeby wejść na serwer. Eee, no tak, jesteśmy na razie w bazie, na jakimś statku kosmicznym. Poczekam chwilę. O.
The hack worked. I'm in and you're awake and free. Whew. Okay, I'm Oracle, and we are gonna get you off this ship. Look for a doorway out.
No, wyrocznia nam tu ciągle coś mówi. Nie będę tu opowiadał fabuły całej. Generalnie naszym największym wrogiem jest Brainiac. Eee, ale bodajże Lux... Bodajże, bodajże... Ojejku, zapomniałem <laughs> kto. Eee, przypomnę sobie później. Dał ludziom w każdym bądź razie coś takiego, co sprawiło, że każdy człowiek staje się jakimś tam bohaterem. Na razie nie mamy żadnych umiejętności chyba do wykorzystania. No nie, na pewno nie. Musimy walczyć tutaj wręcz.
Warning, security malfunction session.
Nie powinno być na początek żadnych problemów.
They broke my hack. The ship knows you're free.
Tabulacja przełącza cele.
Watch out!
A,
Get ready. My readings show forces gathering beyond that door.
Units, move into position.
o i mamy następnych wrogów do pokonania.
Contain the human.
No całkiem na początek nie ma problemów, nie powinno być żadnych problemów z poradzeniem sobie z nimi. Jeszcze dwóch mamy do pokonania. Musiałem zmniejszyć ustawienia grafiki na minimum, żeby nie mieć ścinek przy nagrywaniu. Normalnie gram na full i wtedy ta grafika naprawdę, naprawdę jest ładna, prezentuje się bardzo fajnie. Spróbujemy prawym klawiszem. A, taki atak specjalny, ale nie jest w tej chwili najskuteczniejszy, więc lepiej zajmiemy się nimi normalnie pięśćmi. Zresztą to nie pięści, to jest ten nasz specjalny atak. Aha, tu niespodzianka. Jakiś wielki mózg.
Gather reinforcements. I will patrol towards the prisoner bay.
No cóż, trzeba będzie go pokonać chyba.
Aha, czyli ten prawym klawiszem możemy na odległość atakować. O, aha. Czyli możemy się cofać i atakować go z dużej, z większej odległości, ale teraz chyba już trzeba mu dołożyć z bliska.
System damaged.